Bogatynia to malownicza miejscowość położona w południowo-zachodniej Polsce, tuż przy granicy z Czechami i Niemcami. Dziś zabierzemy Was w podróż w czasie, by pokazać, jak wyglądało to miejsce na przestrzeni lat. Bogatynia to miejscowość o długiej i bogatej historii. Jej początki sięgają średniowiecza, a pierwsze wzmianki pochodzą z trzynastego wieku. Nazwa miejscowości wywodzi się od słowa bogaty, co nawiązuje do żyznych ziem i korzystnego położenia na szlakach handlowych. W przeszłości Bogatynia była częścią Czech, później Saksonii, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku należy do Polski. W osiemnastym i dziewiętnastym wieku Bogatynia dynamicznie się rozwijała, stając się ważnym ośrodkiem przemysłowym. Powstawały tu manufaktury tkackie, a później kopalnie węgla brunatnego i elektrownie. Na starych fotografiach widać piękne kamienice, tętniące życiem ulice oraz zabytkowe kościoły, które do dziś są świadectwem dawnej świetności miasta. Życie w Bogatyni zawsze było związane z pracą i wspólnotą. Mieszkańcy trudnili się rolnictwem, rzemiosłem, a później pracą w przemyśle. Czy wiecie, że w Bogatyni znajdował się jeden z najstarszych młynów w regionie? Albo że miejscowość była świadkiem ważnych wydarzeń historycznych, w tym wojen i zmian granic? Warto wspomnieć też o unikalnym krajobrazie. Bogatynia leży w kotlinie, otoczona malowniczymi wzgórzami, co czyni ją wyjątkową na tle innych miejscowości. Choć w mieście wiele się zmieniło, wciąż można tu odnaleźć ślady dawnej historii. Stare fotografie przypominają nam, jak ważne jest zachowanie dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Dziękuję za wspólną podróż w czasie. Mam nadzieję, że film przybliżył Wam historię i uroki Bogatyni. Zachęcam do odwiedzenia tej wyjątkowej miejscowości i odkrycia jej tajemnic na własne oczy. Do zobaczenia!
Napiszcie w komentarzu, jakie inne miejscowości chcielibyście zobaczyć.